Pracę ułatwiam sobie taką skrzynką, którą sam wykonałem ze sklejki. Na dole widzicie dno oktopusa, są to wymiary dna oktopusa, ten taki ołówkiem narysowany kwadracik. Tą skrzynkę oświetlam sobie belką oświetleniową Fluvala. W tym przypadku mam taką beleczkę 60 cm długości, bo tyle też ma skrzynka. Postanowiłem, że będę miał wszystko po taniości, niczego nie kupię, żadnych korzeni, nie będę szukał żadnego drewna, wykorzystam to, co już mam. Ma być szybko, prosto i przede wszystkim tanio. Więc tu mam takie korzonki, a raczej kawałki drewna, które wcześniej już zacząłem moczyć i tylko z nich mogę zrobić aranżację. Nie będzie to jakaś wyszukana aranżacja, będzie to bardzo prosta aranżacja. Akwarium jest nieduże, bo tylko 30 litrów i coś z tego postaram się ułożyć. Mam już pewien pomysł na ten zbiornik. Potrzebuję zbudować taką, jakby to powiedzieć, drewnianą konstrukcję <laughs> przypominającą no, takie układy klasyczne, jak to miało miejsce ładnych parę lat temu, gdy były początki akwarystyki w stylu naturalnym. I to wszystko wydawałoby się, że to jest takie proste, tak? Postawimy sobie jakiś korzeń, no oczywiście, jakby to miał byle jak zrobić, no to okej, ale mam tam jakiś pomysł i muszę tutaj skleić te korzenie ze sobą, pokleić, wszystko Wam pokażę, jak to będę robił. No i przede wszystkim tutaj muszę się pobawić i poukładać różnie te korzenie, aż w końcu będę zadowolony z tego, co mi wyszło. Ta konstrukcja z tego drewna będzie z brzegu akwarium, bardziej w rogu, z prawej strony, tak jak tutaj układam. Pomocą jest to, że mam te linie namalowane, czyli powierzchnię dna w oktopusie na tej sklejce, to wcześniej widzieliście. I teraz tylko należy ułożyć to drewno w taki sposób, żebym był zadowolony, żeby mi się podobało. Wszystko to samo połączyć, posprawdzać, czy na pewno się zmieści w tym akwarium, żeby tam niczego nie przytłaczało, no i żeby przede wszystkim był dostęp do ścianek, żeby można było je wyczyścić. Całość obsadzę mchami. Ma być zielono, ma być ładnie, no ale powiem Wam, że no nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać. I tak jak sobie pomyślicie, a małe akwarium, 15 minut ułożę tam jakieś korzenie i coś tam wyjdzie, na pewno będzie super, nie? No to tak nie działa. Powiem Wam, że to, co się z pozoru wydaje proste, prostym wcale nigdy nie jest. Jeśli chcecie uzyskać pewien efekt, no to tak na dobrą sprawę trzeba trochę się pobawić tymi korzeniami, spróbować różnych układów, różnych kombinacji tego drewna, a żebyście byli zadowoleni, żeby coś Wam wyszło. No, na początku myślałem, że to będzie szybko, no nie jest, jak widzicie, bo tak mi nie podoba się, tak mi się nie podoba, ale w końcu dochodzę już tutaj do tego, co bym chciał zrobić. No i już mam pomysł, jak połączyć te dwa największe kawałki drewna. Oczywiście ja to będę kleił klejem cyjanoakrylowym, czy jak wolicie tą kropelką. Do klejenia używam wersji rzadkiej, czyli klej cyjanoakrylowy rzadki. I do łączenia używam tutaj ręczników papierowych, kuchennych, zwykłych ręczników papierowych. A oczywiście można używać papieru toaletowego, jakichś tam bibułek, cudów, wianków, cokolwiek nie użyjecie, będzie ok. Ja tutaj nie widzę różnicy między bibułką z czegoś tam, a papierem takim czy siakim. To wszystko się zwija, wciska w jakąś szczelinę i zalewa klejem. Powstaje taka twarda spoina, podobna do plastiku. Bardzo szybko to się dzieje, pod warunkiem, że jest to klej rzadki, bo jak to będzie jakiś tam średnio gęsty lub gęsty, no to wtedy to już trwa ten klej, bardzo długo schnie, ale ten rzadki to moment. Fajnie nasiąka ten ręcznik papierowy i momentalnie robi się to już takie twarde. Oczywiście na początku ten pierwszy punkt, no to jeszcze nie będzie mocne. Trzeba skleić i być cały czas bardzo ostrożnym, odczekać chwilkę. O, taki dymek nawet się może pojawić. Radzę nie wąchać tych oparów, bo naprawdę przez ładnych parę dni będziecie czuli w nosie okropne pieczenie. Nieraz się tak załatwiłem, oczy łzawią, podrażniona śluzówka nosa, nawet gardła. Jak przesadzicie, to robimy to tylko przy otwartym oknie, przy sprawnej wentylacji i nie wdychamy tych oparów. Szukamy sobie tutaj jakichś takich przestrzeni, gdzie możemy wcisnąć ten ręcznik, dobrze go tam upchnąć, ubić. To musi być takie miejsce, które dobrze połączy obydwa kawałki drewna. Potem to zalewamy oczywiście klejem. Ja tu używam takiej wąskiej końcówki, takiej bardzo precyzyjnej. Jest na pewno to bardzo wygodne rozwiązanie niż gdyby jej nie było. Wcześniej używałem tego właśnie całej tej buteleczki z tym dzióbkiem. No i powiem Wam, że na pewno jest dużo trudniej niż z tym wąską tą słomką. Ona naprawdę ułatwia życie. No i tutaj w tym przypadku szukam następnych miejsc. Tych spoin trochę było, żeby to było mocne, aczkolwiek powiem Wam, że chyba trochę lekko przesadzam, bo to lekka konstrukcja będzie nieduża do małego akwarium. Wiem, gdzieś przy dużych konstrukcjach, ciężkich kawałkach drewna, ogromnych, no to naprawdę trzeba tu się mocno przyłożyć, wklejać to w wielu, wielu punktach, zrobić tych spoin bardzo, bardzo dużo. Ja tutaj zrobię chyba 4 czy 5 takich spoin, jeśli chodzi o te tutaj dwa kawałki drewna, te największe, które to jak gdyby stanowią trzon tej konstrukcji. Bardzo ważne jest to, żeby to dobrze pokleić, żeby ten cały ręcznik był zalany. Ja to wszystko w przyspieszonym tempie pokazuję, żeby Was nie zanudzać, bo to jednak trochę trwało. Powiem Wam, że dużo czasu mi na to zeszło. Ja praktycznie bawiłem się z tą aranżacją cały dzień. A to wszystko jest, wiecie, na przyspieszeniu, więc Wy tego nie odczujecie, tak? Masa scen jest powycinanych, masę materiałów w ogóle tu nie ma w tym filmie, <laughs> Jakbyście zobaczyli, ile tego było. O rany, nie? Było tego sporo. Takie malutkie, proste akwarium mogłoby się wydawać, ale przy filmowaniu jest okropnie. To wszystko wydłuża czas, no bo normalnie byście usiedli, zrobili sobie aranżację, jak macie filmować, to trzeba kamerę przestawiać, sprawdzać, czy się nagrało tamto, siamto, wiecie, no oświetlenie musi być dobre, ja nie mogę zasłaniać, więc jakiś tam wygięty przy tym siedzę, kamera z boku i tak, wiecie, widzicie, co wyszło, nie? Gdzieś tam ramieniem zawsze coś przysłonię albo coś, no ale no coś za coś, tak? No jakbym miał jakiegoś operatora, który mnie nagrywa, nie ma problemu, jak ja sam wszystko robię, no to niestety jest jak jest, ale myślę, że wszystko widać i jest ok. A tak wygląda to poklejone. Jak widzicie, widać te spoiny. Widać te spoiny, ale tym się nie przejmujcie, to będzie widoczne. Olejcie temat całkowicie, bo później to się wszystko da łatwo, bardzo łatwo zamaskować. Nie jest to żaden problem. Oczywiście wszystko to Wam na filmie pokażę. No jak już te dwa kawałki drewna są poklejone, to trzeba dołożyć następne, następne, aż powstanie cała ta konstrukcja taka, jak ma to nas zadowolić. I no, zawsze jakieś kwiatki się pokażą. No tutaj widzicie, mam taki kawałek, który wystaje i przez to nie mogę dopchnąć do tej ścianki tutaj bocznej. Ja chciałbym, żeby to było do ścianki bocznej bardziej dochodziło, więc mam taki bardzo ostry sekator, aczkolwiek te drewno jest strasznie twarde i ciężko się to cięło, ale ten sekator poradzi sobie z tym, tylko troszeczkę trzeba się przełożyć, popracować nad tym. Jak się obetnie tą nóżkę, będzie można docisnąć bardziej do ścianki bocznej i wtedy to o wiele lepiej będzie wyglądało. Ale powiem Wam, że kiedyś kupiłem taki tani sekator, najtańszy jaki był. Myślę sobie, a jakieś patyczki potnę i tak dalej. To powiem Wam, że mi się ułamał. <laughs> Ułamało mi się mocowanie ostrza, pękło w tego samego dnia po prostu, nie? A dałem za niego jakieś tam grosze, no potem już poszedłem po rozum do głowy, tanio kupujesz, dwa razy kupujesz, jak to mi się sprawdza, o rany, ale zawsze się gdzieś tam pokuszę na coś taniego i potem żałuję, nie? Ale już tego nie robię i wolę kupić porządny sekator, taki jak ten i wiem, że będę go miał już do końca życia prawdopodobnie, bo jest naprawdę porządny, mocny, no wiele droższy od tego najtańszego, ale myślę, że warto wydać na narzędzia dobre pieniądze. A teraz maskowanie tych spoin. Maskowanie spoin jest bardzo proste. Przede wszystkim spoiny zalewacie jeszcze raz klejem i posypujecie normalnie zmieloną kawą. I to naprawdę robi robotę. Posypujecie, kawa się przykleja do kleju, którym wcześniej polaliście spoinę, ale potem jeszcze, to nie wszystko, potem trzeba to jeszcze raz zalać klejem. Powstaje taka ciemna spoina, drewno w wodzie przecież też ciemnieje, tego nie będzie widać, a poza tym ja to i tak obsadzę mchami i roślinami, więc no, tak naprawdę mógłbym tego nie robić, i tak nie będzie widać, ale pomyślałem sobie, że pokażę Wam wszystko tak, jak to powinno wyglądać, gdybyście na przykład nie chcieli to obsadzać roślinami, mchami i miało być to widoczne, to trzeba jakoś radzić. No i właśnie tak się radzi.
Biorę kawę po prostu zmieloną, posypuję tutaj sobie te spoiny, polane klejem oczywiście wcześniej, no a potem to wszystko trzeba zalać klejem, to wtedy ta kawa nie będzie Wam <laughs> puszczała niczego do wody, bo wiadomo, że kawa może barwić Wam, chociaż takie małe ilości to myślę, że tam długo by nie barwiły, ale przy jakichś większych konstrukcjach, dużych akwariach, dużych spoinach może mógłby być to problem, ale jak zalejecie to klejem, nie będzie takich problemów. No tak to wygląda, widzicie już po obrobieniu kawą. <laughs> Gdyby się spodziewał, że można kawę do akwarium dawać, nie? No, mi tego nie widać, wiecie. Zobaczcie. Ani śladu nie ma tutaj spoin. Oczywiście te z tyłu to będą od tylnej ścianki. Tego tam nie maskowałem, nie ma sensu, przecież to i tak będzie niewidoczne, nie? Tylko to, co może być widoczne albo z boku, albo przez przednią szybę oczywiście. No i nie ma śladu po spoinach. Bardzo naturalnie to wygląda. A teraz, żeby sobie ułatwić życie, włożyłem do tej skrzyni mojej drewnianej właśnie oktopusa. No i co teraz należałoby zrobić, to wsypać podłoże. Miałem też podłoże Seachema Florid Dark i to jest podłoże opracowane na podstawie takiej glinki, na bazie glinki stworzono z myślą o akwariach z bogatą roślinnością. I producent opisuje, że ono jest wstępnie przepłukane i delikatnie trzeba przepłukać. Rany, jakie to są bzdury, mówię Wam. Ja nie pamiętam, żebym kiedyś płukał tak długo podłoże jakiekolwiek. One barwiło i barwiło. No pierwsze zalanie to woda miała kolor, jakby to powiedzieć tak obrazowo, do czego to by porównać, do kakao. Do kakao, dosłownie, z mlekiem. Z małą ilością mleka. Takie coś by było, nie? Masakra. Jakbym włożył rękę bez płukania tego podłoża do akwarium, które bym zalał, to nie widziałbym dłoni w tym małym akwarium. Poważnie. Po prostu kosmos. Więc naprawdę trzeba się przyłożyć do płukania. No, podłoże jest bardzo bogate. Zawiera bar, chrom, cynk, glin, kobalt, magnez, mangan, miedź, nikiel, potas, sód, wanad, wapń, żelazo i jeszcze inne rzeczy. <laughs> Więc jest na bogato, że tak powiem. Ale oczywiście z czasem przekonamy się, jak to będzie nam tu rośliny odżywiało. Oczywiście korzonek musiałem włożyć na podłoże, żeby zobaczyć, jak to wygląda w akwarium, czy wszystko jest ok, czy on tam będzie pasował, czy może jednak coś dokleić, a może coś odkleić. No ale na szczęście podoba mi się, może być. Teraz wyciągnę to akwarium z tego pudła mojego, z tej sklejki i obkleję mchami korzeń. W akwarium było mi to ciężko, niewygodnie, wolę wyciągnąć ten korzeń z akwarium i akwarium zabrać stamtąd i w tym właśnie moim pudle do budowania aranżacji o wymiarach maksymalnych 60 cm. <laughs> Ale mam jeszcze drugie takie, wiecie, chyba na 80 albo na metr chyba. I będę tutaj kleił w ten sposób, bo po prostu jest tak zwyczajnie wygodnie.
I na pierwszy ogień idzie mały anubiasek i mała bucefalandra, gdzieś tam ją wcisnę, nie muszę tego przyklejać, tam jest dużo zakamarków, takich szczelin, w które można te rośliny wcisnąć, one się tam trzymały bez żadnego klejenia, jak widzicie. A następnie obłożę mchami sobie tutaj ten korzeń. Mam tutaj dwa gatunki, trzy gatunki mchów. Będzie to Christmas i on tak bardziej będzie tutaj, jak powiem, w tej niższej części tego korzenia. U góry będzie Feniks, ale jeszcze gdzieś tam zaakcentuję, mam Willowa. I te trzy gatunki mchów. Najpierw sobie to poprzymierzam, poobkładam. Zobaczę, jak to będzie wyglądało, czy mi starczy tego mchu, czy może inaczej go poukładać. A następnie będę przyklejał ten mech. Będę to kleił też klejem cyjanoakrylowym. O, pies sąsiadów się odzywa. Ostatnio zrobił się strasznie wredny. Od kilku dni o 5:30 szczeka jak wściekły przez równą godzinę. Jak sąsiedzi idą do pracy, to on tam wtedy wpada w szał. I wtedy ja też sobie nie pośpię. Dobra, wracamy do akwarium. Obkładam i kleję klejem cyjanoakrylowym, ale nie już rzadkim, bo ten rzadki do roślin to on tak nie bardzo się sprawdza. Nie jest taki wygodny, tylko klejem gęstym. Nawet nie średnim, tylko gęstym. On wtedy nie ścieka, trzyma się w miejscu, w którym go umieściliście, nie ścieka, nie robi problemów, nie pobrudzicie sobie tak łatwo rąk, <laughs> jak tym w żelu. Ale najpierw trzeba to oczywiście wszystko poprzymierzać, zanim dojdzie do klejenia, bo może się nagle okazać, że ja zaczynam przyklejać, nagle się może okazać, że no nie ma tyle mchu, ile bym chciał, żeby było i musiałbym to jakoś inaczej poporcjować, a jak przykleiłem już, no to jest lipa, a tak zawsze mogę to jakby pozmieniać. No i właśnie tu klej cyjanoakrylowy, świetnie się do tego sprawdza. Jeszcze nie daję Feniksa, tylko na razie samego Christmasa tutaj sobie poprzyklejam. I jak widzicie, daję tutaj kilka takich kropelek ostrożnie, żeby sobie łapnie poprzyklejać. Najlepiej było używać jakichś rękawiczek, no ale mi tam niewygodnie było, więc dziś bez rękawiczek. Przyklejam sobie, zostawiam i to jest moment i to będzie wysychało. Zanim ja tu skończę, to to już będzie się bardzo mocno trzymało. Poza tym jakbyście włożyli to do wody, to on i tak taki zrobi się taki mleczny i nie rozlewa się i też pod wodą nawet można przyklejać, nie ma problemu. W akwarystyce morskiej często tak się jakieś tam zoaski przykleja w ten sposób, czy jakieś tam inne miękasy. Przyklejamy to tutaj, jak widzicie. Ostrożnie z tym klejem, nie można za dużo dać, bo on przecieknie jak gdyby przez ten mech i będziecie widzieli to w akwarium jaki taki biały punkt. Po prostu będzie się przebijał ten klej, będzie widać taką białą spoinę, bo jak on dostanie wodę, robi się taki biały. I bardzo nieładnie to wygląda. To oczywiście później to i tak by zarosło i nie ma problemów, no ale przez te pierwsze 2 tygodnie no wyglądałoby to tak sobie raczej, nie?
Ja chciałem ten korzeń okleić bardzo mocno mchami, żeby on był po prostu taki bardzo, bardzo obrośnięty. Nie zależy mi na tym, żeby te drewno tutaj w tej dolnej, środkowej partii nawet było widoczne. Tu u góry nie wszędzie będę przyklejał, ale tam u góry jakiś akcencik drewna pozostawię, ale zależy mi, żeby to się stworzyła taka zielona ściana z tych trzech gatunków mchów. No i u góry oczywiście postępuję podobnie z Feniksem. Feniks jest bardziej delikatny. Powiem Wam, że ciężej się go klei, bo on potrafi się rozpaść na wiele takich tych łodyżek, bym tak powiedział. A ciężko jest całego posmarować klejem, żeby to się trzymało. Chyba że macie taką oderwaną, zwartą plechę tego, no to wtedy nie ma problemu, nie? Ale jak macie tam, wiecie, taką zbieraninę jakichś tam kawałków tego mchu, no to jest kłopot. Ja robię to w ten sposób, że przyklejam to również tak samo jak ten pozostały mech, czyli tym klejem cyjanoakrylowym w żelu, ale później jeszcze dodatkowo owiążę sobie żyłką wędkarską. Mam taką cieniutką żyłkę wędkarską, bodajże chyba 0,2 mm i obwiązuję to dodatkowo jeszcze żyłką. To wiązanie, wiecie, bardzo szybko przerasta i tam już po tygodniu to nie ma śladu po tym wiązaniu. Żyłka jest tak cieniutka, że prawie tam niewidoczna. No, nie tak łatwo się wiąże, jak się klei, no to jest chyba fakt, nie? Ale powiem Wam, że przy Feniksie <laughs> mi się to sprawdza zwyczajnie. On się później nie odrywa, trzyma się tam bardzo, bardzo długo. Oczywiście jak urośnie taka wielka, gęsta plecha, jak u mnie w tym dużym akwarium, no to powiem Wam, już niewiele mu brakuje do oderwania, ale to jest naprawdę kawał tego mchu tam u mnie. Miałem z czego pobierać organy, bo wszystkie te rośliny, które tu widzicie, po prostu pobrałem z tego dużego akwarium. Niczego nie kupiłem, ani jednej roślinki. W ogóle niczego nie kupiłem do tego akwarium. Wszystko to już u siebie miałem. I jeszcze tego Willowa tutaj przykleję w jednym miejscu, bo Willowa tam wcisnąłem, ale go trzeba przykleić, żeby nam się gdzieś tam nie oderwał. No i jak już oklejony jest ten cały korzeń, no to można go włożyć już do akwarium i już mi się teraz to nawet podoba. Myślę, że fajnie wygląda z tym dnem. Oczywiście dno mam w planach, żeby zarosło. No jak ładnie to wygląda, no to teraz przewiążę tą żyłką jeszcze, tak jak mówiłem wcześniej, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Wolę tak zrobić. Oczywiście tutaj jeszcze trawniczek sobie posadzę. Na trawnik to jest eleocharis, ten malutki i tutaj jeszcze Tonellus. Echinodorus tonellus został posadzony, to tam z tyłu bardziej, a z przodu będzie eleocharis, ale myślę, że tam jeszcze zaakcentuję też Tonellusem. Wiecie, mi się bardziej podobają trawniki, jak jest kilka gatunków roślin wymieszanych. To bardzo naturalnie wygląda, bo jak to jest taki trawnik tylko z Eleocharisa, to on nie jest tak naturalny. On tak bardziej wygląda, wiecie, jak wystrzyżony przed domem, jak murawa boiska, nie? Z jakimiś tam klimatami leśnymi, łąkowymi to niewiele ma wspólnego.
Nie wygląda to dość naturalnie, ale jak pomieszacie kilka gatunków roślin trawnikowych, to zaczyna wyglądać to fajnie, ale to jest oczywiście kwestia gustu, to jest moje zapatrywanie się na to, każdy z Was może mieć jak gdyby na to inne zdanie. Tu jeszcze z przodu posadziłem Amanię bonsai, Bolbitis z tyłu jeszcze trafił, też wciśnięty w taką szczelinę. Tu obok Amanii całkiem z boku jeszcze jest staurogen. Bardzo lubię tą roślinę, ale trzeba ją pilnować, ona jest jak na te wymiary zbiornika dość duża. A tam na tył za korzeń trafi kilka łodyżek hygrofilii pinnatifidy. No jak to wszystko jest już posadzone, to należałoby to zalać. Ja już nie będę Wam pokazywał, jak się wlewa wodę do akwarium. No, totalnie bez sensu. Więc już tu widzicie akwarium zalane. Oczywiście wszystko świeże, surowe, takie jeszcze, nie? Woda nie jest krystalicznie czysta, bo jeszcze trzeba filtr uruchomić, słuchajcie. Też Wam za chwilę pokażę. No, wygląda to dość surowo. Na początku jeszcze nieciekawie, ale ja już tu widzę potencjał. A tu widzicie filtr. Jak widzicie, podwieszony nad lustrem wody. Dość ciekawa konstrukcja. Dość spora pojemność filtracyjna, jak na tak malutkie akwarium. Zobaczcie, jest taka duża rynna. Ja tam włożyłem taki kawał gąby, ale oczywiście możecie włożyć tam ceramikę, cokolwiek zechcecie. Ja na razie dałem gąbkę. Zobaczę, jak się będzie ta gąbka spisywała. Jest to dość duża gąbka w porównaniu do filtrów wewnętrznych przewidziany na ten litraż. Ale zobaczcie, jak ta pompa tutaj daje, bo to jest nieduża pompa i ona jest całkowicie wystarczająca, jak widzicie. Jak się założy te sito, to wtedy ta woda jest rozprowadzana równomiernie nad tą gąbką, więc fajne rozwiązanie. Jest to takie złoże zraszane. O, i widzicie, teraz to się wszystko już tutaj wtedy inaczej zachowuje. Ta woda płynie sobie równomiernie, jest wprowadzana na gąbce. O, tu widać, jak to wygląda. No, ten ruch wody w tym sicie jest dość spory, ale woda sobie spokojnie, że tak powiem, o zobaczcie, tutaj z wylewki wylatuje, nie robiąc pralki w akwarium. Zresztą ta pompa jest zbyt słaba, tam nie pamiętam ile to było, 350 litrów na godzinę chyba, ale już tak strzelam, bo musiałbym się upewnić, mówiłem o tym w poprzednim odcinku. Jest też skimmer. No i tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o akwarium już zalane. No, myślę, że będę w innych odcinkach pokazywał Wam, jak tutaj idzie, jak się pokazują różne plagi, jak z nimi walczę, albo może jak się poddałem, nie wiadomo.